Zarówno młodsze, jak i starsze dzieci szukają miejsca, gdzie ciekawie mogą spędzić wolny czas. Jest duża część, która nudzi się w domach, inni wolą inaczej spędzić ferie. Bałtycka Galeria Sztuki Współczesnej zorganizowała warsztaty artystyczne Ferie w Baszcie, nie musisz być artystą. Od godziny dziesiątej trzydzieści do trzynastej dzieci mają możliwość poznawania sztuki współczesnej przez własną twórczość.
Chcemy to zamknąć w takich właściwie zmysłach wzroku, e, słuchu i węchu, całe te warsztaty, żeby widzieć, e, słyszeć i czuć. O, w ten sposób. I to jest głównym celem moich tygodniowych warsztatów.
Dzieci bardzo chętnie biorą udział w tworzeniu przestrzennych brył. Namalowały, powycinały i posklejały własne wizje, pogłębiając dzięki temu swoje zdolności artystyczne. To ważne, że mają gdzie rozwijać swoje talenty i hobby.
Lubię plastykę. No i bracia też mają dużo pomysłów. Myślę, że to też rozwija dzieci i trochę zbliżamy się też przez to do siebie.
Interesujemy się sztuką, no i siedzimy w tym trochę. Chodzimy do szkoły plastycznej, liceum plastyczne w Słupsku. No po prostu bawią nas takie zabawy, typu malowanie.
O dzieciach w czasie ferii pomyślano także w Muzeum Pomorza Środkowego. Spotkania z kulturą i historią to bardzo ważna część edukacji dla najmłodszych. Całe grupy odwiedzają zamek, by poznać nasz słupski zabytek i nauczyć się czegoś nowego.
Będą mogli poznać zbiory muzealne, ale także cofnąć się, można powiedzieć, w czasie do, do początków państwa polskiego, wczuć się w rolę woja piastowskiego, w, w rolę wikinga. Mamy sporo rekwizytów przygotowanych z myślą o dzieciakach.
Każdy uczeń w czasie ferii może robić, co mu się żywnie podoba. Bardzo dobrze, że w Słupsku dzieci oprócz typowych zabaw chętnie uczęszczają na warsztaty plastyczne, historyczne i muzyczne. Szkoda, że ferie trwają tylko dwa tygodnie.